Ok, mamy tutaj nula, mamy buga. E, no i dobra, mamy tego buga dlatego, że jak przeładujemy sobie jeszcze raz ten ekran, to jest taka sytuacja, że w tym momencie nasz ListView, czyli nasze elementy, budują się z tego zera. Bo tak jak tutaj było, zadeklarowaliśmy sobie naszą listę pustą. Czyli jest wszystko ok. Iterator ma tutaj zero długość, więc się nie, nie wykonuje ani razu, jest wszystko ok. Teraz jak przechodzimy do okna nowego zadania i my nic nie robiąc, wyjdziemy z niego, ale nie poprzez kliknięcie tego przycisku, tylko po prostu przez kliknięcie w inny element um, ekranu, to w tym momencie ten modal zwróci nam nula, no bo nie ma żadnych danych, więc zwrócił puste. Jeżeli to zwróciło puste, tutaj dostaliśmy nula, no i do tego nula wrzucamy do naszą listę. Czyli nasza lista już nie jest pusta, tylko jest jed- z jednym elementem nul. No i nasz builder widzi, że ma jeden element, no to chce robić ten jeden element. A ma tutaj e, nula, no i na nulu nie można wywoływać tekstu. I to jest ten błąd. I teraz musimy to po prostu się zabezpieczyć tutaj, że jest, jeżeli jest nul, no to nie, ale się zastanawiam, czy na przykład, czy na przykład, ok, zróbmy tak, tylko yy, chciałbym to jeszcze jakoś przetestować. Napisać najpierw test, dopiero potem poprawkę. I nie wiem, czy yy, można zrobić kliknięcie poza modal, ale zaraz to sprawdzimy. Czyli tutaj byśmy sobie nam s- sprawdzili w tym naszym teście na home, że jeżeli wysy- nie wysyłamy danych, no to nie powinno być tego buga. Czyli to jest ten test, tylko my teraz nie będziemy. No zacznijmy pisać, może to się ułoży w głowie. Should show empty task list when modal.
Without data. Taki tekst i teraz e, tutaj wiadomo widget under test. No i my musimy zrobić to wszystko, tylko no w sumie nie, dobra, coś innego. Klikamy sobie tego naszego tester tab floating buttona, czyli floating button by type, nie p, type, floating action button. Po tym kliknięciu robimy, żeby się ustabilizował. No i później chcemy kliknąć poza, poza ten modal. Nie wiem za bardzo, jak to zrobić, ale może się uda poprzez kliknięcie na scaffold albo app bar. Zobaczymy, czy... O, może być app bar. Czyli tutaj robimy sobie by type app bar. No i nie powinien znaleźć żadnego tekstu. Czyli powinien mieć zero elementową listę ten ListView. Hmm. Tester. Znowu nie to. Wszystkie widgety, gdzie typ to jest ListView. Mamy ten i teraz chcemy, żeby żeby on hmm. Nie ma tu takiej chyba fajnej metody, która by pokazywała po prostu, ile ma elementów. Hmm, hmm, hmm.
Ale już chyba teraz powinno się wywalić. Bo po prostu ten null będzie, no i tego nulla ma nie być. O, jest wywalone. Jest wywalony. Czy to na pewno ten się wywalił? Mm, nie ten. No musimy wymutować. Nie wiem, czy one się tak włączają. Yy, ale ja chciałem wymutować. Mamy literówkę. Should show task list. Gdzie my to pisaliśmy? O, tutaj. Mamy błąd. Jest null. W którym miejscu? A, to my chyba jeszcze nie dokończyliśmy tego zadania z kontenerem? Nie, zrobiliśmy to. Chyba coś teraz poknociłem, a najgorsze jest, że nie komitowałem tych zmian. I zaraz będziemy musieli się odnajdywać. Odnajdywać. O, text style.
A w sumie ten test nam już to sprawdzał. Nie potrzebujemy dodatkowego testu. To jest niepotrzebne, bo ten test się wywala właśnie dlatego, że my tutaj klikamy bez wpisania tekstu. By type i tutaj oczywiście text field mamy test. Dobrze, no to już jest ok. No ale jeszcze z tym testem odnośnie naszego błędu, czyli to jednak jest potrzebne. Trochę się motam. Dobrze, no i teraz jest błąd. Właśnie ten sam text was called on null. Czyli jest wszystko git. Ten test już nam sprawdza um, ten błąd. No i on musi po prostu przechodzić. Żeby on przechodził, to musimy tego ifa dodać. Czyli w home, tu jeżeli new task jest nullem, to dodajemy oczywiście, jeżeli nie jest nullem, to go dodajemy, jak nie, no to zostawiamy w spokoju, więc się nic nie powinno zmienić, więc nic się nie powinno popsuć. I już przechodzi. Sprawdźmy sobie jeszcze w aplikacji. Czyli robimy tak. No jest git. Trochę nie komitowaliśmy długo. Mój błąd. Zobaczmy sobie, co my tu pozmienialiśmy.
Tutaj zmieniliśmy typ. Teraz już używamy taska. Zmieniliśmy teraz też to. No dużo pozmienialiśmy. Kolorek dodaliśmy. Mm, dobra. Dodajemy wszystko i zrobimy jakiś message bardziej ogólny. Error. Zrobimy tak. No już zakończyliśmy to. No i to by było chyba na tyle. Sprawdźmy sobie jeszcze raz, przyklikajmy. Nazwa na zadania, nic nie wpisuję. Jest, żeby wpisać nazwę. Wpisam, wpiszę nazwę test. Usunę. Jest ciągle tak samo. Wpiszę test. Zrobię, że ma być czerwony, czyli to nie jest produktywne. Jest czerwone. Nic nie zrobię. Jest ok. Zrobię test drugi, że to jest produktywne. I jest tak. No i w sumie wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Udało się, super, mamy kody. Sprawdźmy sobie jeszcze może te nasze commity. Git log one line. No i dobrze. Mamy sobie takie commity, jest progres. Dzięki wielkie za uwagę. Dosyć dużo się dzisiaj nauczyliśmy, wydaje mi się. Udało się zrobić ListView, czyli jeden z podstawowych elementów w ogóle, jeżeli chodzi o aplikacje mobilne, mi się wydaje, bo wszystkie praktycznie mają listy różne. No i mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to subskrybujcie. Dzięki temu nie, nie ominiecie kolejnych odcinków z tej serii. Będą na pewno coraz bardziej zaawansowane, coraz więcej wiemy i coraz więcej ciekawsze rzeczy będziemy robić. No i dzięki wielkie jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się i cześć.